Hmm.
Okej. Coś mi się serduszko wtedy jakoś... Ciepło na serduszko jej się robi wtedy. No ale idę i nie widzę jej. Ojeju, no to teraz.
All right, I guess I'll take the train back home.
Okej.
Now when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about. He knew all along. Such a foxy boy.
Aha, i czekamy, tak? No dobra.
Okay, I'll wait here. Waiting, waiting for a little while. <laughs> Okay, I'm gonna talk to myself.
Okej.
So, Misfortune, how have you been? Okay, I have this, like, weird day. I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin. And then I went to the zoo and everything was everywhere. And then I realized Mister Voice had lied to me a lot. And he took Benjamin. And now I'm alone. I don't like being alone. Wow, sounds like you had one hell of a day, Misfortune. The train is here. It was a nice chat, Misfortune. <laughs> Talk to you later. You go, girl. <laughs>
Boże. Idziemy do domu. Cały czas ten kolega, nie? Jej. Zaginiony.
Oh, I wish I had my coloring book with me. Uh,
O kurde.
hello, Hiro. I didn't recognize you. <laughs> Such a coincidence that you're on the same train as me. You know, I had a big fight with the silly voice in my head. But I don't think it's a voice anymore. I'm sure it's the monster. I saw it in a book at Benjamin's place. Really creepy. Have you ever heard voices in your head?
Czy on może ściągnąć? Be aware of the consequences.
I know, Hiro. What does it mean? It's the monster! Leave Hiro alone!
Help Hero, czy zakryj oczy? Nie wiem. Pomóż mu. O ile się da w ogóle.
Hiro, hold my hand! Ah!
Oh, no! Hero!
Nie wiem, co miałabym wybrać.
I hope I get to see Hero again. I wonder what that monster did to him. Uh, now I have to walk all the way back home alone.
No, ja też nie wiem.
This is the last time I follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. Uh,
O, nie wiem, czy by poszedł. Już sama nie wiem.
Benjamin was warning me all the time, but I couldn't see it. I wanted that eternal happiness so bad. I'm a silly little lady. That's what I am. Oh.
O.
At least I had fun at Phantasmagoria.
No to...
I'm gonna tell Mommy about it.
Ta, ci matka zleje dupę, żeś...
Oh.
Żeś polec- poszła gdzieś.
Oh.
To można kopać cały czas.
Oh. Oh.
Dobra, osiągnięcie. Cześć.
Excuse me. I'm talking over here. Well, if that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck.
<laughs> O Boże. Nie wierzę w to teraz, co się stało. Jak ona się zachowuje. Aha, do domu. Już jesteśmy, tak szybko.
Huh, where's the car? Is Daddy gone again?
Nie, martw się. No, tu nie będzie fajnie. Tu jest tak dziwnie.
We got red lights. I like them.
No, wątpię, że to ktoś zmienił żarówkę na czerwoną.
Mommy, I'm back.
I co są za dźwięki?
Hello?
Przepraszam bardzo.
What's that sound? Benji?
Nie wiem, ale się boję. Jest brokat, okej.
Hello? Mommy? Benji? What Happened here?
Congratulations, you reached the end of my game.
O Boże.
Leave me alone.
No właśnie.
I'm looking for Mommy and Benjamin.
There's no eternal happiness for you.
I don't even care anymore.
Of course you care. You know your mommy needs it. It's your responsibility.
Yes, I guess you're right.
Good. Good. Ready for a new game?
If I play along, will you give me back Benjamin?
Nie.
I guess I will, but only if you truly commit to the game.
Okay.
Splendid. You will love my new game.
I'm Steven. Just Kimberly slowly. <laughs>
This is Miss Fortune. She's a wonderful child from a not-so-wonderful family.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you.
E, ale ja nie rozumiem tego.
Wait a minute. Didn't I do this already?
What? No, you're not doing this correctly.
Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way.
<clears throat> Wait, stop talking, please.
Are we going to play another game, or is this like what? I don't understand.
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness.
No ja też nie.
And then you say deal, and I say yes.
Stop ruining this!
Uh, eternal happiness? No deal.
Wonderful, fantastic. Ready to... Wait, what?
No deal. No. No.
How about this? What if the fox was waiting for you in the hallway?
If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along.
O, okej.
Sure, sure. I promise you know the way.
Okay. Um, wiecie co, ja nie za bardzo wiem, o co chodzi.
If Mister Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here.
Nie mogę wejść tam do tego.
If Mister Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here.
Chciałam wam pokazać, nie? Ale ja nie rozumiem tego.
Okay, I'm just gonna play his game one last time.
To jeszcze raz? Nie. No to ja nie rozumiem.
Oh, oh no, not again. You promised he wouldn't be like last time.
That was a beautiful example of cause and effect.
Nah, you lied to me. I don't want to play this game anymore.
Fine. Let me come up with a new game to play.
New game. Knock, knock. Who's there?
No, I don't want to play with you anymore.
Ona już nie chce.
Knock, knock. Who's there?
You're scaring me. Stop it. Leave me alone.
Nie chce uciekać.
Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock.
What happened here? My secret spot. He won't find me in there.
Jak cię nie znajdzie, jak on wie o tym?
Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there?
Chowaj się.
Open this door right now, Misfortune. We have a new game to play.
No, I told you already.
Cicho!
I don't want to play with you anymore. Oh, sweet unicorn, please take me to your rainbow kingdom.
Ah! So now we're playing hide and seek. I love that game.
No, leave me alone.
Czemu ona nie siedzi cicho?
All right, just so you know, my game is the only thing keeping you alive.
Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it.
<laughs> Aha.
Will you please stop talking about that fox? He's been trying to take you away from me all the time, and his ugly paintings. Ugh.
Oh no, you don't talk like that about my Benjamin. You know what? I'm done with you. I want you to leave. Right now.
You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me, Misfortune. This is only the beginning.
Co on mi tu chodzi?
You silly little child. Another toy for my collection. You're mine to play with for eternity.
No na pewno.
I'm sick of you being a bully. You'll see, Benjamin will come back and save me.
No, we made a deal. You crossed the path, and now you're mine.
Leave me alone. Benjamin!
<laughs> O! <laughs> O!
How did you get here? There's nothing you can do. She belongs to me.
Będzie walka.
Benjamin?
No.
I tu się coś stanie? No, tak czekałam cały czas.
Kamuza w ogóle. Co teraz? Aha, zaś leży oczywiście.
Is everything back to normal now? Benjamin saved me.
Nie wiem, czy będzie normalnie.
Benji, are you around? I guess I have to rebuild this. I'll make some improvements. But first, I want to find Benjamin.
Benjamin i Benjamin.
Benjamin, did you go outside?
Morgo nadchodzi, otwórz swoje oczy. On jest głosem w twojej głowie. Sprawia, że jesteś zła.
Well, now I know what to call Mister Voice.
Okej.
Benjamin, where are you?
Ja już tu nie biegnę, bo coś ta waza spadnie, ja już mam tego dość. No ta zupa się gotuje. Tylko matki nie ma.
Mommy?
No i? O, jest mami. Rycy zaś.
Mommy! I'm back.
Policjant, ale...
Mommy, don't ignore me. Are you angry because I couldn't get the happiness for you? What's happening? Mommy?
Nie wiem. O, nie płacz.
This must be a bad dream.
Aha, mogę coś robić, czy o co chodzi? A brokat nie mogę. O Boże, nachlała się matka? Nie, to ja!
Is that...
<gasps> Boże, to ja jestem! Wtedy?
Oh no, what have I done?
I ten mój brokat. To wtedy co? Zobaczyłam tutaj te złe rzeczy, tak? O, jest Benjamin.
Oh, Benji, you're back. I thought I lost you too.
Ale on coś mógłby powiedzieć?
What's this? What, what's happening? We need to go? All right.
Boże, ja myślałam, że to jej matka się schlała i... I tu nie mogę iść, tak? Mogę się posypać? Nie mogę. <clears throat> Teraz nagle ryczy. Tak to się nie interesowała. Spieprza.
Benji, wait. Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first. Mommy, I'm going to go somewhere else.
Aha, okej.
With Benji, okay? He's the fox that I like. I'm a little lady, you know? That's what I am. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now.
<laughs> Okej.
I love you forever.
No musimy już iść. Okej. No idę, nie? I co mam zrobić? Oj. Hmm.
Wait, stop, Benjamin. Where are we going?
No to ja już nie wiem.
Benji?
Czy ja mam iść z nim, czy nie? <clears throat> Ale on ma minę dziwną teraz. A brokat mam? Mam. Dobra.
Oh, Puppy!
Boże, ten pies biedny!
I'm so happy to see you again.
O Boże, nie wiem.
Wait for me, Puppy. Oh.
Nie wiem, co robię, ale biegnę. Boję się trochę.
Oh.
A to co jest? No już, idę, idę. Boże, ten pies też umarł przez te ptaki? Ja pierdzielę.
Oh.
O!
Aha, jak ja się zatrzymuję, to oni też tak trochę zwalniają, okej. Z czego ona się cieszy teraz na przykład w tym momencie, bo nie rozumiem. Kuźwa, dziołcha. O, dzień dobry.
Oh.
O! Ja się wszystkiemu dziwi, ona się nie boi. O matko, dalej mam i...
Oh, this place is really cold.
Chodź, idziemy. No już innego wyjścia nie mamy. Musimy tutaj iść.
Oh.
Ale nie wszystkie. To nie wiem, chyba źle. E, wszystkie jakby nieszczęścia mm, wydają się zniknąć. Głę- głęboko we mgle pokonasz go. Ale zastanawiam się, czy...
Huh, I guess Mister Voice game is over now.
Nie, czekajcie.
Benji?
Nie, nie wiem, czy nie powinno być tak, że wszystkie te kryształki powinny zostać wypełnione. Jak to mam iść tam? Aha, dobra. O, dzień dobry pani.
Who are you?
I'm a little lady. Misfortune. That's who I am.
Lady Misfortune?
Yes, you could say that.
Good. Step inside. We were expecting you.
Ona jest wszędzie little lady, kisnę. No idź tam. Okej. Martwię się, że nie wszystkie te kryształki wypełnione.
What is this place?
A gdzie ona? Ja jej nie widzę. Co to się stanęło? Somewhere else, okej. <clears throat> Okay. Aha, już koniec. Misfortune Ramirez Hernandez. <laughs> Okej. Hold to skip. No dobra, może to pominiemy. Będzie jakaś jeszcze cutscenka czy coś? Aha, ale jak dam continue, to co się stanie?
Aha, to do tego samego momentu znowu, tak? Oj, kurczę. Właśnie się zastanawiam nad tym.
Oh.
Dobra, bo to będzie to samo chyba, nie? Może nie wszystko pobrokatowałam. No, wszystko to samo.
Huh, I guess Mister Voice game is over now. Benji?
Dobra. Mm. <clears throat> Ja wciąż myślę, bo nie wiem jakby.
Who are you?
I'm a little lady. Misfortune. That's who I am.
Lady Misfortune?
Yes, you could say that.
Good. Step inside. We were expecting you.
No, o dobra, idziemy. Nie, myślałam, że tam jak continue, to myślałam, że coś jeszcze będzie. No i to już jest...
What is this place?
Myślałam, że coś będzie jeszcze innego. Okej. Dobrze. Um, nie wiem. Ja jestem w ogóle w szoku, że ona tam, ona tam zginęła już na tych, na tym przejściu, nie? Jak przechodziła przez tą dro- przez tą ulicę. Bo to był ten moment, kiedy jej się to coś tam zaczęło zmieniać, nie? Może dlatego ona widziała te dzieci te du- jako duchy, no bo już ym, no ona była też martwa, tak? Przez całą grę ona była martwa, jak nią sterowaliśmy, nią graliśmy. Mm, tylko nie za bardzo rozumiem, o co chodzi z, z tym chłopem, który ją prowadził. On ją prowadził do tego, żeby umarła i dopiero wtedy będzie fajnie, bo będzie tutaj z Benjaminem, z tym psem. <laughs> Boże, z tym psem to też jest hit. Te ptaki go musiały zabić po prostu, skoro on tutaj jest z nami. Benjamin musiał umrzeć, ale czy on istnieje naprawdę? Nie wiem. Ten pies. Nie, oni tak w trójkę tam będą, tak? O, nie wiem. Po co była ta cała droga jakby od tego momentu, kiedy... Mm, Przepraszam, potrącił ją ten samochód, nie? Ona tak bardzo chciała tego szczęścia, no ale... Chyba że są jakieś inne zakończenia. Ja musiałabym to zobaczyć, bo to wszystko zależało od tych naszych wyborów, nie? Bo podobno nie było złych ani dobrych, tylko były konsekwencje tych wyborów. I też się zastanawiam, czy nie powinny być wypełnione wszystkie te kryształki na koniec, na tym drzewie. <clears throat> Fajna ta gra była, naprawdę mi się podobała. Ona była niby śmieszna. Yy, w ogóle ta postać jej jest po prostu przewspaniała. To jak ona się zachowywała, to jak w ogóle wygląda, jak ona mówiła. Mm. No jest, ona jest wspaniała w tym wszystkim tutaj. <laughs> Little, ten, little lady, you know. Ale no, nie jest ta gra taka do końca śmieszna, bo jednak tutaj mm, no giniemy jednak, umieramy, tak? Niestety. Nie wiem właśnie. Kurde, jestem ciekawa tutaj teraz u Tumberskiego, jak, jak to się potoczy wszystko. Poszukam sobie zakończeń z tej gry. Spróbuję to wkleić oczywiście. O ile są jakieś inne zakończenia. Hmm. Zobaczę sobie tam ten gameplay od innych, może te wybory. No bo wiecie, teraz grać i za każdym razem zmieniać jakiś wybór jeden, no to by było, kurde, męczące, długo by się w to grało. Ale poszukam czegoś na, na tym, na YouTubie. Eee, powkleja. Przepraszam, że mi się ziewa, jest druga w nocy, ale ja tak bardzo chciałam już y, się dowiedzieć, o co chodzi. Dobrze, ten Ben, no Benji jak Benji chciał ją tak uratować. Ten mister Voice cały był, no już tak wyczułam, że był bardzo przeciwko temu Liskowi, tak? Za wszelką cenę chciał, żeby ona, ta mała, nie została przez niego uratowana i żeby, no strasznie nią manipulował, ale manipulował nią po to, żeby ona umarła i tutaj była szczęśliwa? Czy, czy coś mu to dało, że ona umarła? Nie wiem. Muszę sobie zobaczyć jakie wyjaśnienie fabuły, bo nie, jak na razie nie mam na to pomysłu. Naprawdę jestem taka zszokowana chyba tym, że ona już przed tym domem po prostu zginęła. Ja myślałam, że to jest ta jej matka się schlała i wpadła pod samochód, no ale jak zobaczyłam brokat, no to wiadomo, nie? No szkoda mojej little lady. O. No przykro się zrobiło, naprawdę. Okej, to tutaj co, zaraz chyba ym, pojawię się na nowo i coś, coś poszukam, coś poszperam.